Richard Branson, przedsiębiorca w pełnym tego słowa znaczeniu. Dorobił się miliardów, robiąc rzeczy, które lubi lub wiedział, że może zrobić lepiej niż inni. W swoim życiu próbował prawie wszystkiego, często ryzykując utratą całego majątku i życia. Kto o zdrowych zmysłach, mając prawie miliard na koncie, próbowałby pokonać Pacyfik czy Atlantyk balonem? To mógł być tylko Branson. Mówiąc, że Richard robił prawie wszystko, nie kłamałem. Jego firma Virgin Group skupia na ten moment około trzystu spółek działających w każdej branży. Od statków wycieczkowych przez operatorów komórkowych po podróże kosmiczne. Branson skończył w tym roku siedemdziesiąt dwa lata, ma żonę Joanne i dwójkę dzieci, Sama i Holly. Pomimo swojego wieku ciągle robi niezwykłe rzeczy, na przykład rok temu poleciał w kosmos na pokładzie samolotu Virgin Galactic. Richard urodził się na przedmieściach Londynu w hrabstwie Surrey. Jego rodzicami są spokojny prawnik Edward Branson oraz przebojowa Eve Branson, która swego czasu była nauczycielką baletu i stewardesą. Młody Branson był bardzo aktywnym dzieckiem. W wieku pięciu lat założył się ze swoją ciocią o dziesięć szelingów, że w dwa tygodnie wakacji nauczy się pływać. Nie udało mu się tego osiągnąć, ale w czasie podróży powrotnej do domu kazał zatrzymać samochód, gdy przejeżdżali obok rzeki, wybiegł z auta i wskoczył do wody. Tym razem udało mu się utrzymać przez chwilę na powierzchni i w ten desperacki sposób wygrał zakład. Edukacja szkolna nie szła mu najlepiej, miał dysleksję i A D H D. W latach pięćdziesiątych nikt nie słyszał o takich rzeczach i wszyscy myśleli, że jest najzwyczajniej w świecie głupi. Wierzyła w niego tylko jego matka Eve, która powtarzała, że jej syn będzie w przyszłości premierem Wielkiej Brytanii. Richard rzucił liceum w wieku szesnastu lat i na pożegnanie usłyszał od dyrektora, że albo skończy w więzieniu, albo zostanie milionerem. Jeszcze przed rzuceniem szkoły Branson próbował swoich sił w biznesie. W wieku trzynastu lat wpadł na pomysł wyhodowania choinek na Boże Narodzenie. Wraz ze swoim przyjacielem Nickiem Powellem przekopali całą łąkę należącą do rodziców Richarda i posadzili czterysta sadzonek. Niestety, wszystkie drzewka zostały zjedzone przez króliki. Rok później młody Branson wpadł na pomysł założenia hodowli papug. Cały rok szkolny spędził na studiowaniu życia tych ptaków i kalkulowaniu kosztów ich utrzymania. W wieku czternastu lat zbudował wraz z ojcem ptaszarnię i kupił ptaki. Niestety Richard przeszacował popyt na papugi w swojej okolicy i wkrótce musiał utrzymywać całe stado. Pewnego dnia jego matka, znudzona sprzątaniem ptaszarni, zostawiła otwarte drzwi i wszystkie ptaki uciekły. Pod koniec edukacji szkolnej szesnastoletni Branson wpadł na pomysł stworzenia międzyszkolnej gazetki o życiu i potrzebach studentów, którą nazwał Student. Od pomysłu do premiery minęły trzy lata, ale Richard w tym czasie nie próżnował.
Znalazł inwestorów, reklamodawców, a przede wszystkim przeprowadził wywiady, między innymi z Mickiem Jaggerem i Johnem Lennonem. Pierwsze wydanie Studenta ukazało się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku i wiązało się z wielką akcją marketingową. Pracownicy, czyli inni znudzeni nastolatkowie oraz Branson rozdali pięćdziesiąt tysięcy egzemplarzy Studenta ludziom na ulicach Londynu. W tym samym roku do drużyny Studenta dołączył Nick, przyjaciel Richarda z dzieciństwa. Zajął się on finansową częścią przedsięwzięcia i cały projekt zaczął nabierać tempa. Nastolatkowie musieli przenieść się do jakiegoś starego lokum, w którym mogliby urządzić biuro. Trafiło na kryptę pod kościołem świętego Jana w Londynie, ponieważ tamtejszy wielebny zgodził się przyjąć ich za darmo. To właśnie w tej krypcie powstała nazwa firmy. Urządzono burzę mózgów i ktoś rzucił nazwą Virgin. Wszystkim się spodobało, w końcu byli dziewicami w biznesie, a dodatkowo nazwa ta pasowała do każdego przedsięwzięcia. A propos nowych przedsięwzięć, Richard, widząc, że student może już rozwijać się bez jego ciągłego aktywnego udziału, zaczął szukać nowych wyzwań. Będąc jeszcze nastolatkiem, chciał, by każdy z jego rówieśników miał możliwość porozmawiać z kimś o ważnych sprawach. Stworzył tak zwane centrum doradcze, specjalną linię telefoniczną, na którą dzwonili nastolatkowie w kryzysowych sytuacjach. Głównym tematem rozmów były choroby weneryczne, przeróżne kompleksy oraz myśli samobójcze. Innym przedsięwzięciem zarządzanym z krypty była sprzedaż płyt muzycznych za pomocą poczty. Pomysł pojawił się, gdy Branson uznał, że płyty muzyczne są za drogie i trzeba obniżyć ich cenę, eliminując procent przypadający sklepom detalicznym. Po jakimś czasie Virgin też otworzyło swój własny sklep stacjonarny, lecz nie mając pieniędzy na kupno lokalu, zawarli umowę z jednym sprzedawcą butów, który miał wolne piętro nad swoim sklepem. Aby wejść do sklepu Virgin, trzeba było przejść przez sklep obuwniczy. Teoretycznie kupujący płyty mieli się zatrzymać po drodze i kupować też buty. Przynajmniej tak przekonywał handlarza Richard i ten ostatecznie uwierzył. Sklep Virgin nie był zwykłym sklepem z płytami. Umożliwiał on swoim klientom rozłożenie się na wygodnych pufach i odsłuchanie płyty przed jej zakupem. W wieku dwudziestu jeden lat Branson zamieszkał na barce i poznał swoją przyszłą pierwszą żonę, Kristen Tomasi. W tym samym roku główny bohater postanowił stworzyć specjalne miejsce dla muzyków do pisania tekstów i nagrywania piosenek od razu w momencie przypływu weny twórczej. Padło na stary dwór niedaleko Oksfordu. Aby go kupić, Richard musiał zadłużyć Virgin na spore pieniądze. Pomimo rozwoju firmy, raty kredytu zaciągniętego na kupno dworku przerastały zyski spółki. W celu utrzymania Virgin na powierzchni, Branson zdecydował się nie płacić podatków od sprzedanych płyt, udając, że eksportuje je za granicę. Krótko mówiąc, cały proceder został odkryty przez brytyjską skarbówkę i Richard został aresztowany.
Wyszedł na drugi dzień za kaucją wpłaconą przez rodziców. Kaucja i kara nałożona przez skarbówkę wynosiła łącznie około dziewięćdziesiąt tysięcy funtów. Aby to wszystko spłacić, rodzice głównego bohatera musieli zastawić dom. Do drużyny Virgin dołączył wtedy człowiek kluczowy dla jej późniejszego sukcesu, kuzyn Richarda, Simon Draper. Simon wycisnął ze sklepu płytowego Virgin sto procent możliwości i zorganizował otwarcie nowych. W następnych latach na podstawie jego gustu muzycznego kontraktowano muzyków w wytwórni Virgin Records. Owa wytwórnia została założona w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku, a jej pierwszym artystą był Mike Oldfield. Jego dzieło Tubular Bells okazało się gigantycznym sukcesem i sprzedało się w milionach sztuk. Niewiele brakło, a to dzieło sztuki nigdy nie zostałoby wydane. W dniu premiery został zorganizowany wielki koncert, lecz na parę godzin przed rozpoczęciem Oldfield pojawił się na barce Bransona i oznajmił, że na nim nie zagra. Wiedząc, że Mike bardzo lubi starego Bentleya, którego Richard był właścicielem, postanowił wziąć go na przejażdżkę i dać mu poprowadzić. Po paru minutach jazdy Richard zaproponował Mike'owi układ. Bentley w zamian za zagranie koncertu. Jako że nikt normalny nie odmówiłby Bentleya, Oldfield zgodził się zagrać. W następnych latach Virgin Records zakontraktowało wielu fatalnych artystów, którzy jedynie zmarnowali pieniądze zarobione na Tubular Bells. Ale znalazło się też parę perełek jak Sex Pistols, Phil Collins, Janet Jackson czy w końcu upragnione The Rolling Stones. Mając już trochę pieniędzy, Branson wybrał się na wakacje na brytyjskie Wyspy Dziewicze. Spodobała mu się tam jedna z wysp o nazwie Necker. Postanowił ją kupić i od razu zmienił rezydencję podatkową na brytyjskie Wyspy Dziewicze. Pod koniec lat siedemdziesiątych w życiu prywatnym Richarda wiele się zmieniło. Rozwiódł się ze swoją pierwszą żoną Kristen Tomasi oraz poznał drugą żonę Joanne Templeman. Całkiem niedawno Branson wyznał w jednym z wywiadów, że w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku Joanne urodziła ich pierwszą córkę Klarę. Dziewczynka była wcześniakiem i przeżyła tylko cztery dni. Na początku lat osiemdziesiątych Virgin Group zadeklarowało milion funtów straty, a Richard chciał spróbować w życiu czegoś nowego, poprowadzić firmę z innej branży niż muzyczna. Współzałożyciel Virgin, Nick Powell, uznał, że to wariactwo i sprzedał Bransonowi swoje udziały w spółce, myśląc, że ta za chwilę zbankrutuje. Pomysł na nowy biznes pojawił się, gdy lot Richarda na Wyspy Dziewicze został odwołany. Postanowił wynająć samolot prywatnie, ale zamiast lecieć samemu, sprzedał resztę wolnych miejsc innym ludziom poszkodowanym przez odwołanie lotu. Gdy Branson wrócił do Anglii, zadzwonił do firmy Boeing i wynajął jeden z Boeingów siedem cztery siedem. Tak, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku doszło do powstania spółki Virgin Atlantic Airways. W tym momencie należy chwilowo odejść od pieniędzy i skupić się na pasjach Richarda.
W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym pierwszy raz próbował przepłynąć Atlantyk motorówką w rekordowym czasie. Nie udało się, ale spróbował jeszcze raz rok później. Tym razem się udało i Branson wraz z ówczesną premier Wielkiej Brytanii Margaret Thatcher uroczyście przepłynął londyńską Tamizą. Następnego dnia po rejsie Tamizą zadzwonił do Richarda znany szwedzki baloniarz Per Lindstrand z zapytaniem, czy nie chce on przelecieć nad Atlantykiem balonem na grzane powietrze. Nasz główny bohater oczywiście się zgodził. Lot odbył się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku i niestety prawie zakończył się śmiercią Pera i Richarda w Morzu Irlandzkim. Tych dwóch zapalonych baloniarzy zamiast sobie po takich wydarzeniach odpuścić, postanowili przelecieć tym razem nad Pacyfikiem. I wbrew pozorom w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku udało im się to zrobić pomimo komplikacji w czasie lotu. Mówiąc znowu o liniach lotniczych Virgin, na początku lat dziewięćdziesiątych urosły one w siłę. Nie były to już wynajmowane samoloty startujące z podrzędnych lotnisk, a flota nowoczesnych samolotów obsługujących połączenia łączące największe miasta na świecie. Dotychczas większość rynku linii lotniczych Wielkiej Brytanii zajmowało British Airways. Zarządzający nią robili wszystko, by nie tracić klientów na rzecz Virgin Atlantic. Mówiąc wszystko, mam na myśli też nieuczciwe praktyki, takie jak reklamy mówiące, że firma Virgin jest bankrutem, lub włamywanie się do baz danych i odwoływanie lotów klientów Virgin. Walka była nierówna i w końcu Virgin rzeczywiście wpadło w kłopoty finansowe. Richard musiał zdecydować, czy ratować Virgin Atlantic, czy bezpiecznie pozostać przy przemyśle muzycznym. Zdecydował się zaryzykować i sprzedać Virgin Music.
It was a bit like selling a child. I told the staff, burst into tears, ran, you know, ran down back towards my house with tears streaming down my face. You passed this sign that said Branson sells for a billion dollars. And I realized life wasn't, wasn't that bad.
Pieniądze ze sprzedaży pozwoliły utrzymać się Virgin Atlantic na powierzchni. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku Virgin zebrało wszystkie dowody nieuczciwych praktyk British Airways i wniosło pozew o zniesławienie. Sprawa została rozstrzygnięta na korzyść firmy Bransona, co rozpoczęło trzydziestoletni okres prosperity Virgin Group aż do pandemii COVID dziewiętnaście i lockdownu. Na początku wspominałem, że w grupie Virgin jest skupione około trzystu spółek. Jest to możliwe dzięki strategii obranej przez Richarda w latach dziewięćdziesiątych. Polegała ona na tym, że Virgin Group nie posiadało stu procent udziałów w nowych przedsięwzięciach, a najczęściej było to tylko pięćdziesiąt procent. Oficjalnie model ten nazywa się Joint Venture. Chyba najpopularniejszymi powstałymi w ten sposób firmami z grupy Virgin są Virgin Trains, Virgin Mobile oraz nieudana Virgin Cola. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku Branson odbył swoją ostatnią wielką wyprawę balonem na grzane powietrze. Wraz z Perem chcieli tym razem okrążyć Ziemię bez ani jednego lądowania. Po kilku dniach lotu i pokonaniu drogi od Maroka do Hawajów trafili na niesprzyjający wiatr, który zdmuchnął balon nad Hawaje zamiast na północ w kierunku Alaski.
Lot zakończył się zderzeniem z taflą wody sześćdziesiąt kilometrów od wysp. Richard wystąpił w paru serialach i filmach, na przykład w serialu Friends czy w filmie Casino Royale. Branson działa w ramach wielu organizacji charytatywnych walczących głównie z chorobami wśród mieszkańców Afryki i ze zmianami klimatu. W dwa tysiące siódmym roku wraz z Nelsonem Mandelą założył tak zwaną Starszyznę. Organizację, której członkami są wielkie światowe autorytety, między innymi byli prezydenci, na przykład Jimmy Carter. Ich celem jest debatowanie nad uczynieniem Ziemi lepszego miejsca. W wieku siedemdziesięciu jeden lat w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Richard poleciał w kosmos na pokładzie swojego własnego samolotu. Jego firma Virgin Galactic zbudowała samolot, który jest w stanie wznieść się ponad granice kosmosu, a jego pasażerowie mogą doświadczyć stanu nieważkości. Jest to kamień milowy w stronę komercyjnych lotów w kosmos, gdyż w przeciwieństwie do rakiet samoloty Virgin startują i lądują prawie identycznie jak zwykłe samoloty. Richard Branson swoimi pomysłami zrewolucjonizował mnóstwo branż i mimo że ma już siedemdziesiąt dwa lata, śmiało możemy stwierdzić, że to nie jest koniec.